Z nami jest Mateusz Grzybek. Drugie spotkanie, które można było już w pierwszej połowie ułożyć po waszemu. Twoje dwie doskonałe sytuacje do tego, aby wpisać na listę strzelców. Powiedz nam, czego brakło w tej pierwszej połowie?
Czego brakło? Skuteczności, no bramek dla nas i to boli. No, czujemy duży niedosyt po tych dwóch pierwszych meczach. Tak jak powiedziałeś, gdzieś dwie moje no, stuprocentowe sytuacje i nie ma tłumaczenia, gdzieś trzeba było to wykorzystać i zamknąć w pierwszej połowie mecz, podobnie tak jak to było w pierwszej kolejce ze Stalą Mielec.
Bez respektu podeszliście do tego spotkania z Wisłą Kraków. Czy taki był wasz pomysł i plan na to spotkanie?
No na pewno, no nie mamy się czego bać w tej lidze. Wiadomo, że też spora część chłopaków, w tym ja, tej ligi się uczymy, bo dość sporo debiutantów i chłopaków, którzy pierwsze mecze rozgrywają w tej lidze. Ale no nie jest też ona taka straszna, że później się to nie odbiło czkawką, ale no na ten moment no mierzymy się z drużynami i te mecze gdzieś na pewno w pierwszych połowach są pod naszą kontrolą, a dzisiaj nawet i większa część tego meczu gdzieś mieliśmy kontrolę. To są ci sami ludzie, także nie mamy się czego bać i wiadomo, z szacunkiem i z pokorą podchodzimy do tych meczy, ale no też mamy jakieś swoje plany na ten sezon, na dany mecz, dlatego staramy się walczyć i mówię, no szkoda tych pierwszych połów w obu meczach, bo i z Mielcem, i teraz z Wisłą powinniśmy zamknąć te mecze w pierwszej połowie.
Po dwóch meczach domowych, tym razem przed wami wyjazd do Białegostoku. Czy na Podlasiu można będzie zobaczyć równie ofensywnie i dobrze grającą drużynę Słoni?
No to już pytanie do trenera. No my staramy się, nasz styl też się opiera na tym, żeby grać ofensywnie i też skutecznie i z dobrą organizacją w tyłach, dlatego dzisiaj jeszcze jest dzień jakby rozpamiętywania o tej Wiśle i szybka analiza i myślę, że z początkiem przyszłego tygodnia będziemy się zastanawiać i będziemy wiedzieć, jaki jest plan taktyczny na Jagiellonię.